Pewnie wszyscy kojarzą legendarny model Latitude siedem czterysta, który wkroczył na rynek i momentalnie nim zawładnął. Czy zatem da się poprawić doskonałość? Przed Wami Dell Latitude siedem cztery dziesięć. Latitude siedem cztery dziesięć, tak jak swój poprzednik, wyróżnia się swoją elegancką i wytrzymałą aluminiową obudową. Dzięki przegubowi o zakresie obrotu trzysta sześćdziesiąt stopni laptop może być używany jako tablet, co daje mu niebywałą wszechstronność. To idealne rozwiązanie dla profesjonalistów potrzebujących urządzenia adaptującego się do różnych zadań i środowisk pracy. Pod pokrywą tego urządzenia znajdziemy procesor Intel Core i pięć dziesiątej generacji, który zapewnia szybkie i płynne działanie systemu oraz aplikacji, nawet podczas intensywnej pracy. Dzięki szybkiemu dyskowi S S D i szesnastu gigabajtom pamięci RAM, Latitude siedem cztery dziesięć radzi sobie z wielozadaniowością bez problemu. Zintegrowane rozwiązania bezpieczeństwa, takie jak czytnik linii papilarnych i funkcja rozpoznawania twarzy, zapewniają ochronę danych użytkownika. Latitude siedem cztery dziesięć oferuje nowoczesne opcje łączności, w tym Wi-Fi sześć, co zapewnia szybki i stabilny dostęp do internetu. Bogaty zestaw portów, w tym U S B C, Thunderbolt trzy, pozwala na łatwe podłączenie wielu urządzeń peryferyjnych, co czyni go jeszcze bardziej wszechstronnym narzędziem dla profesjonalistów. Podsumowując, Dell Latitude siedem cztery dziesięć dwa w jednym to nie tylko pięknie zaprojektowany laptop, ale także potężne narzędzie do pracy. Procesor Intel Core i pięć zapewnia odpowiednią moc dla większości zastosowań profesjonalnych, jednocześnie będąc wyjątkowo energooszczędnym. Serdecznie dziękuję za obejrzenie tej recenzji. Jeśli szukacie niezawodnego i wszechstronnego laptopa, Dell Latitude siedem cztery dziesięć dwa w jednym zdecydowanie zasługuje na uwagę. Subskrybujcie nasz kanał, aby otrzymywać więcej recenzji i porad technologicznych. Do zobaczenia.